You have to get through 12 feet of concrete and 70,000 gallons of pressurized water.
Agent Ethan Hunt, czyli Tom Cruise, powraca w piątej już odsłonie popularnej kinowej serii, czyli Mission Impossible Rogue Nation, Naród Nieuczciwych. Pojawiają się opinie, że to najlepszy ciąg dalszy w serii. Tom Cruise, mimo swoich 53 lat, ciągle udowadnia, że w kinie akcji mało kto potrafi tak wiele. Skacze, walczy, biega, nurkuje, jeździ na ścigaczach. Robi wszystko, byśmy w kinie czuli się jak najlepiej. W zasadzie to głównie dzięki jego zaangażowaniu najnowsze Mission Impossible ogląda się tak dobrze. Film był kręcony w różnych zakątkach świata, do czego nas już zdążył przyzwyczaić. Między innymi w Maroku, Wiedniu, Londynie. Tom Cruise grał naprawdę z poświęceniem i był aż 6 razy ranny podczas pracy na planie. A w czasie sceny, która nie umknie Państwa uwadze, w której wdrapuje się na samolot, nie korzystał w ogóle z pomocy kaskaderów. Wówczas maszyna leciała na wysokości 1,5 kilometra nad ziemią. Efekty specjalne oczywiście na świetnym poziomie, ale inaczej być nie mogło. W fotel wciska też pościg na ścigaczach oraz znakomicie zrealizowana scena podwodna. Nie tylko ambitny Tom Cruise zasługuje na pochwałę za aktorstwo. Wiele scen kradnie mu przezabawny Simon Pegg, ciemny charakter Alec Baldwin, a grająca podwójną agentkę Rebecca Ferguson przykuwa wzrok nie tylko zgrabną figurą.
You want to bring down the syndicate? It's impossible.
Mission Impossible Rogue Nation to idealny film na wieczór ze znajomymi. To znakomita akcja i wiele zaskakująco zabawnych scen w towarzystwie popularnych aktorów. Na tę projekcję zapraszamy już od najbliższego piątku, 2 razy dziennie, o godzinie 16 i 19. Serdecznie zapraszamy.
Open the door! Come on. Yeah, I'm trying. Open that door right now! Oh my God!